Święta, święta i po świętach, jak to się zwykło mawiać, i faktycznie przyznam, że te kilka dni wolnego zleciało bardzo szybko. Niestety nie udało mi się tego odcinka zdążyć wrzucić jeszcze przed świętami, tak jak początkowo planowałam, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Natomiast jako że ten okres świąteczny trwa jeszcze przez jakiś czas po, to pomyślałam, że i tak zrobię taki odcinek specjalny. Być może będziecie mieli w najbliższym czasie okazję porozmawiać z kimś o tym, jak święta spędziliście, albo powymieniać się informacjami na temat zwyczajów i tradycji w waszym otoczeniu i w innych kulturach. No to co, starczy tego wstępu, zaczynajmy. Dzisiaj skupimy się na słownictwie, które jak zawsze jest absolutną podstawą w komunikacji i dlatego wybrałam dla Was kilka określeń, które mogą się Wam przydać, jeśli o Wielkanocy mowa. A przy okazji też podam parę ciekawostek z nią związanych. No i na początek słowo Wielkanoc właśnie, czyli Easter. Tak wymówimy to w akcencie brytyjskim lub Easter w amerykańskim, gdzie literę R w każdym słowie, niezależnie od tego, czy występuje ona na początku, w środku czy na końcu wyrazu, wymówimy zawsze. W akcencie brytyjskim natomiast R na końcu słowa w wymowie pominiemy. Jednak jeśli po takim słowie, które kończy się na R, jest następne, zaczynające się samogłoską, to wtedy już je wymówimy. Więc powiemy na przykład Easter Bunny, Easter Sunday, ale Easter egg, czyli jajko wielkanocne lub po prostu pisanka. W zajączku czy w niedzieli wielkanocnej mamy Bunny Sunday. Te słowa zaczynają się spółgłoską, więc Easter Bunny, Easter Sunday. Ale jajko to egg, zaczyna się samogłoską, więc Easter egg. Być może jednak określenie Easter egg znacie skądinąd, bo wdarło się ono przebojem do popkultury i poza jego oczywistym kontekstem wielkanocnym jest też często używane w świecie filmów czy gier. A wzięło się to od zabawy w Easter Egg Hunt, czyli polowanie na wielkanocne jajka, które polega na tym, że rodzice, przepraszam, zajączek wielkanocny, chowa czekoladowe jajka w ogrodzie, a zadaniem dzieci jest ich znalezienie. Więc cała zabawa polega na ich szukaniu, no i potem jest radość, kiedy takie jajko można zjeść. Dlatego gdy o filmach czy grach mowa, Easter egg oznacza właśnie jakiś ukryty smaczek dla koneserów czy wręcz fanatyków, bo raczej tylko takie osoby są w stanie je wyłapać. To może być na przykład jakaś postać, która pojawia się tylko przez chwilę i rozpoznają ją tylko wtajemniczeni, albo nawiązanie do innej części filmu lub cokolwiek innego. Więc można powiedzieć, że to taka niespodzianka, dodatkowa nagroda dla prawdziwego fana i najczęściej ma ona akcent humorystyczny. Jeśli macie jakieś swoje ulubione easter eggi, to koniecznie podzielcie się w komentarzu.
Wielkanoc poprzedza czas Wielkiego Postu, a Wielki Post to Lent. My tuż przed tym okresem mamy najpierw tłusty czwartek, a potem jeszcze we wtorek przed Środą Popielcową ostatki, czyli inaczej tak zwany śledzik. Natomiast w wielu krajach anglosaskich ten wtorek właśnie przypomina bardziej nasz tłusty czwartek i jest to albo Shrove Tuesday lub Pancake Day, czyli dosłownie Dzień Naleśnika, i z tymi określeniami spotkamy się raczej w Wielkiej Brytanii, albo Mardi Gras lub Fat Tuesday. Oba te określenia oznaczają dosłownie tłusty wtorek, po prostu Mardi Gras to nazwa zapożyczona z języka francuskiego i tych określeń używa się między innymi w Stanach Zjednoczonych. Ale generalnie wszystkie one dotyczą tego samego dnia. Później natomiast mamy Ash Wednesday, czyli Środę Popielcową, i od tego dnia zaczyna się wspomniany już wcześniej Wielki Post, czyli Lent. I jest to nazwa własna tego właśnie czterdziestodniowego okresu poprzedzającego Wielkanoc. Ale tak ogólnie post sam w sobie to fast. I to słowo może być również czasownikiem, to fast, i oznacza pościć. Choć obstawiam, że pewnie pierwszym waszym skojarzeniem jest szybki. I bardzo słusznie, bo to kolejne znaczenie słowa fast i jest to wtedy przymiotnik. Co ciekawe, bardzo podobnym słowem, bo różniącym się tylko tym, że jest w nim o jedną literę więcej, jest słowo feast, które znów może być rzeczownikiem i oznacza wtedy ucztę, lub czasownikiem i znaczy ucztować, a więc to, co robimy przed postem i po nim. So, we feast on Shrove Tuesday, ucztujemy w tłusty wtorek. We fast during the Lent. Pościmy podczas Wielkiego Postu. A jak już przy nazwach ważniejszych dni świątecznych jesteśmy, to mamy jeszcze Palm Sunday i tu uwaga, w słowie palm nie wymawiamy litery L, jest ona niema. Palm, Palm Sunday. Maundy Thursday, czyli Wielki Czwartek, i Good Friday, Wielki Piątek. W Maundy mamy A U. I jak w każdym słowie, gdzie to połączenie liter występuje, wymawiamy to jako O, czyli takie O trochę schodzące w U. W amerykańskim akcencie natomiast byłoby to O przechodzące bardziej w A. A. Dlatego po brytyjsku wymówimy na przykład Australia, a po amerykańsku Australia. Mówiłam o tym więcej w odcinku o kalendarzu w serii Powtórka z angielskiego, link jest w opisie. W tym odcinku zresztą mówię więcej na temat tego, jak podawać datę oraz jak poprawnie wymawiać nazwy miesięcy i dni tygodnia. A wracając do słowa Maundy, wzięło się ono z łaciny od mandatum, czyli nakaz, i w dużym skrócie chodziło tu o to, że Jezus, myjąc stopy apostołom, nakazał wszystkim wzajemnie się kochać i szanować.
A dzisiaj w Wielkiej Brytanii istnieje taki zwyczaj, że panujący monarcha rozdaje zasłużonym za prace społeczne starszym kobietom i mężczyznom tak zwane Maundy Money, czyli pieniądze w postaci symbolicznych monet rozdawanych w dwóch woreczkach, białym i czerwonym. W białym są monety, których wartość to tyle pensów, ile monarcha ma w danym roku lat, i tyle samo jest też wybranych kobiet oraz mężczyzn, a w czerwonym specjalnie wybijane na tę okazję pięciofuntówka i pięćdziesięciopensówka. Jeśli chodzi o samą Wielkanoc, to z takich najważniejszych tradycji, szczególnie dla dzieci, są zabawy takie jak wspomniane wcześniej egg hunt, czyli polowanie na ukryte w ogrodzie jajka, a druga zabawa to egg rolling, gdzie używa się już raczej prawdziwych gotowanych jajek, które zrzuca się ze wzgórza i to jajko, które sturla się najdalej i przy okazji się nie potłucze, wygrywa. A jeśli chodzi o jedzenie, to poza jajkami, szczególnie tymi czekoladowymi, w ogóle jeśli o tym mowa, to Brytyjczycy biją w tym czasie absolutne rekordy, jeśli chodzi o ilość spożywanej czekolady. Bardzo popularnym przysmakiem są też hot cross buns. I są to po prostu takie bułeczki, które mają zawsze na wierzchu symbol krzyża i które przekrawa się na pół, grilluje i podaje najczęściej z dużą ilością masła. A więc, jak to najczęściej bywa, najpyszniejsze okazuje się to, co najprostsze. A o jakich przysmakach na waszych świątecznych stołach chętnie opowiedzielibyście znajomym z innych krajów? Albo czy potrafilibyście na przykład wytłumaczyć komuś, co to jest lany poniedziałek? A może znacie inne ciekawe zwyczaje z innych kultur? Koniecznie dajcie znać, a ja czekam na Was w kolejnym odcinku już niebawem, więc do następnego. Bye!